Strzeżcie się tych, którzy przychodzą w nocy, bo to może być któryś z nich. Witamy w WatchMojo Polska, a dzisiaj odliczamy nasze top 10 potworów ze świata Wiedźmina.
Show me what you got.
Przyjrzymy się najpamiętniejszym kreaturom z bestiariusza Geralta. Pamiętajcie, że potwornych kandydatów będziemy brać pod uwagę tylko z gier wideo i serialu. Przepraszamy miłośników książek, może innym razem. Numer 10. Kikimora. Obyście szybko przebierali nogami, bo aby uniknąć kończyn tych okrutnych insektoidów, trzeba być naprawdę zwinnym. Niezależnie od tego, czy pamiętacie te potwory z czasów polowania na ich królową w pierwszej części gry, czy spotkaliście je w dodatku Krew i Wino, te gigantyczne stawonogi to dość poważni przeciwnicy.
Damn it.
Być może dlatego w serialu Netflixa zdecydowano dołączyć jedną przy wprowadzeniu Geralta na ekran. Tylko że tam była co najmniej 10 razy bardziej odrażająca. Numer 9. Dopplery.
I know you're a Doppler and a kleptomaniac.
Merchants put out a contract on me.
Przetrwanie na kontynencie nie jest łatwe. Złapane między ludzkie uprzedzenia a zagrożenia dziczy, te stworzenia nie miały innego wyboru, jak wtopić się w społeczeństwo. Znani również jako podmieńcy i zmiennokształtni, dopplery mogą przybierać inne formy przez bliską obserwację. Metamorfozy obejmują również myśli i uczucia. To pozwala im ukryć się przed kimkolwiek, nawet przed wiedźminami.
Damn, I look old.
Podczas gdy Geralt spotkał w swoim czasie zarówno przyzwoitych, jak i przebiegłych dopplerów, osobom niegrającym przedstawiono jednego w serialu Netflixa.
Everything you've ever done, ever debated, ever dreamed is in our head now.
Numer 8. Wampiry.
Vampires can evade detection by the senses, and no divination magic works on us. Even the most precise megascope would be useless.
Serie mrocznych fantasy bardzo często zawierają w sobie tych krwiopijców, a świat Wiedźmina nie jest wyjątkiem. Kluczową różnicą jest to, że wampiry Wiedźmina rodzą się wampirami, a nie z ludzi. Seria dała im również szczegółową hierarchię, abyśmy wiedzieli, jak duży problem mamy w danym momencie.
I've tired of guessing your human thoughts. So articulate them or leave me be.
Mamy zmysłową, ale złowrogą Bruksę, nienasyconą Ekimarę, Katakana i to wszystko, zanim przejdziemy do wampirów wyższych. Wśród nich Geralt spędził sporo czasu. Mamy elokwentnego kompana Regisa, czarny charakter z krwi i wina Dettlaffa i na sam koniec najstarszych i najpotężniejszych przedstawicieli, ukrytych.
You help me.
Depends on you.
Co mają ze sobą wspólnego? Mogliby nas posiekać na kawałki jednym pociągnięciem pazura. Numer 7. Gaunter Odimm.
Let us say time has always fascinated me, so I taught myself how best to use it.
Jeśli na kontynencie jest diabeł, to ma twarz wędrowcy spełniającego życzenia. Choć jego wygląd i maniery rysują go jako przeciętnego żartownisia, prawda jest taka, że pan Lusterko może być wprost najpotężniejszym stworzeniem, jakie Geralt kiedykolwiek spotkał.
Gaunter O'Dimm. Evil incarnate.
He didn't send me, but he is why I'm here.
Może spełnić każde życzenie, nawet nieśmiertelność, zatrzymać czas klaśnięciem, a kiedy przyjdzie czas zapłaty, bez wahania zabierze waszą duszę. To w połączeniu z jego przebiegłością sprawiło, że Geralt ledwo dał radę go przechytrzyć w najbardziej śmiercionośnej grze zagadek, jaką kiedykolwiek widziano w grach.
Be gone. You've lost.
Numer 6. Nekkery. Zabicie jednego z tych małych pożeraczy zwłok jest tak proste, jak tylko się da. Szkoda, że tak rzadko są sami. Gdy atakują grupami z podziemia, ich pazury i zęby przedrą się przez wszystko, co złapią. Doświadczeni gracze będą miło wspominać przedzieranie się przez nich z minimalnym trudem, zanim wrzucą bombę do ich gniazd, by wykończyć padlinożerców. Geralt Henry'ego Cavilla miał jednak znacznie trudniejszy okres. Podczas gdy on zabił ich całą zgraję, jeden zostawił go z paskudnym ugryzieniem, tym samym zatruwając Wiedźmina. Numer 5. Leszy. Przechodzimy do wielkich graczy. Ci strażnicy starych lasów rozerwą wszystko, co stanie na ich terytorium. Fizycznie lesze może nie wydają się tak imponujące jak inne relikty, na przykład biesy, ale ze względu na bardziej humanoidalny wygląd i zdolność wzywania naturalnych sojuszników są tak samo niepokojący jak morderczy. Jeśli nie chcecie być rozerwani przez korzenia drzew czy wydziobani przez wrony, lepiej trzymajcie się z daleka. Biorąc pod uwagę naturę zawodu Geralta, był wielokrotnie zmuszony do stawienia czoła tym potworom, a każde kolejne spotkanie było trudniejsze. Przygotujcie znak Igni. Od tego może zależeć wasze życie. Numer 4. Poroniec.
Sometimes miscarried fetuses, if they don't get a proper burial, turn into botchlings.
Into... In what?
Poroniec to ożywione zwłoki martwego niemowlęcia, któremu odmówiono właściwego pochówku. Przeklęty, by wędrować w nocy w poszukiwaniu ciężarnych kobiet w celu posiłku.
Merciful gods!
Po spotkaniu jednego w Velen w Wiedźminie 3 dowiadujemy się, że są dwa sposoby zakończenia bolesnego istnienia tej zdeformowanej istoty. Rytuał, który wymaga ogromnej cierpliwości i akcji, lub cios srebrnym ostrzem. Ostrzegamy, że ten drugi nie kończy się przyjemnie, mimo że zabijamy go z litości.
Thank you, Dea. Go in peace.
I właśnie takie rzeczy kazał nam robić krwawy baron. Numer 3. Klucznik. Potwór, który został z graczami długo po odłożeniu gry na półkę. Niezapomniany trochę ze względu na tajemnicze pochodzenie, a trochę ze względu na przerażający wygląd lub jego brak. Wprowadzony przy rozszerzeniu Serce z kamienia, klucznik jest istotą bez twarzy, która chroni tereny rezydencji von Evereków i z którą Geralt musiał skrzyżować ostrza. Nadal zastanawiamy się, dlaczego Olgierd, mimo jego charakteru, wezwał takiego demona, by monitorował jego posiadłość i pilnował jego żony. Tak czy inaczej, klucznika nie wolno lekceważyć, zwłaszcza że może wykorzystać dusze pochowanych, by się wyleczyć.
No eyes or nostrils, deformed organs. Damn thing had no right to be alive.
Numer 2. Strzyga.
I loved your mother.
Może nie jest jakimś niszczycielem światów, ale strzyga zajmuje szczególne miejsce w sercach fanów Wiedźmina. To istota, z którą Biały Wilk walczył w pierwszej cutscence pierwszej części gry. Walka z nią była również jednym z najważniejszych wydarzeń pierwszego sezonu adaptacji Netflixa. Przeklęta od urodzenia i zmutowana w obrzydliwą istotę znającą tylko głód i wściekłość, strzyga była prawdziwym wyzwaniem i prawie pokonała Geralta. Jedynym sposobem na jej pokonanie było trzymanie jej z daleka od trumny aż do trzeciego piania koguta. Czy wolicie rudą bestię, czy wrzeszczącego upiora, krzywda, jaką może wyrządzić, jest ogromna. Numer 1. Wiedźmy z krzywuchowych moczarów.
She is ours. Come, it is another woman who interests you.
Nazwijcie je paniami lasu albo szepciucha, kuchta i przątka. Jakkolwiek będziecie je nazywać, nie chcecie mieć do czynienia z wiedźmami z krzywuchowych moczarów.
How did you wind up here?
My father brought me, told me to follow the trail of treats and eat my fill.
Z ich osobowościami, pragnieniem starszej krwi i mroczną magią te trzy siostry nie mają skrupułów, by wykorzystywać niewinne dusze. I co by się nie działo, zachowajcie zdrowe zmysły. Wiedźmy uciekają do swoich pięknych, często nagich ludzkich postaci. Tylko po to, aby móc szybciej sporządzić z was obiad. Zgadzacie się z naszą listą? Sprawdźcie inne filmy na naszym kanale, zasubskrybujcie nas i kliknijcie dzwonek, by nie przegapić najnowszych odcinków.